Dzień dobry wszystkim w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że zdrówko u Was dopisuje, bo u nas niestety tak średnio. E, Tomo nam się trochę rozchorował. Ja jestem w trakcie robienia śniadania. Tutaj jest e, nikuma, to są takie bułeczki na parze. E, I one są dość popularne w Japonii. W kombinie można je znaleźć e, każdego dnia trzysta sześćdziesiąt pięć dni, ale w supermarkecie one trafiają się na jesień oraz na zimę i są w trzech różnych smakach. Jedne są mięsne, jedne są z fasolką anko albo o smaku pizzy, czyli w środku jest taki sos pomidorowy, e, oraz trochę sera. Więc chyba zapowiadają tą jesień, skoro trafiły te bułki w, e, znowu do supermarketu. E, jeśli chodzi o zdrowie, to Tomo nam się trochę rozchorował. E, i byliśmy dwa razy u lekarza w tym tygodniu, o dwóch różnych. Ten jeden, do którego my chodzimy, on zawsze przepisuje to samo, on mało tłumaczy, ja nigdy nie wiem, co się dzieje z tym dzieckiem, on jakby nie chce rozmawiać. Fakt, że jest po prostu pod ręką i od razu można dostać lekarstwa. E, no i trochę zbiło faktycznie to stan podgorączkowy, który Tomo miał. E, ale nadal kaszlał i czasami miałam wrażenie, że on kaszle coraz mocniej niż słabiej. E, I poszliśmy do drugiego, bo okazało się, że tam też można podejść bez rezerwacji i pani nas przyjęła i nie zrobili nam żadnego testu na COVID, na całe szczęście. E, I nawet nie musieliśmy jakoś długo czekać na przyjęcie. Mm, więc tyle dobrze. Teraz z niego po prostu co schodzi, bo niestety wszystko w zatokach się umieściło i kasze teraz to ma jak stary taki dziad. Po prostu wszystko się od niego e, odrywa. I tak myślałam, że skoro e, no jakby wraca do zdrowia, to pójdziemy może zjeść jakieś śniadanie na mieście. Ale e, po sprawdzeniu propozycji, jakie są w Shizuoce, to tutaj śniadanie się otwieram dopiero o godzinie jedenastej. E, nawet e, nie ma co liczyć na piekarnię taką, e, wiecie, żeby kupić jakąś bułkę czy, czy coś, bo tutaj sklepy bardzo późno się otwierają. Wy-, wydaje mi się, że w Tokio jest troszkę inaczej, przez to, że jest bardzo dużo biur, wszyscy rano wychodzą, czasami nie mają czasu, żeby zjeść śniadanie, e, w domu. No ale tutaj niestety jest bardzo późno, więc jest prawie jakby pora obiadowa. E, a jakbyśmy mieli pójść do, e, jakiegoś sklepu, to zaraz tam by powiedział, że chce iść do McDonalda. E, a mnie teraz też kusi jedna rzecz, bo teraz pojawiły się nuggetsy, ale z krewetek. Jest to jakaś nowość i chciałabym to sprawdzić. Ale nie chciałabym też iść do tego McDonalda, no bo często jakby nie jemy tam. E, I właśnie nie wiem, co zrobić, bo chciałabym spróbować, a e, wiem, że ten McDonald's tak średnio na ozdrowienie.
Więc nie wiem. E, ostatnio byliśmy w Fujiedzie, więc będę mogła Wam poka- pokazać trochę klipów e, z tego miasta, bo pojechaliśmy sobie zobaczyć świątynię, żeby też nie było, że cały czas siedzimy na chacie, no ale niestety e, jakby nie jestem w stanie nad tym zapanować, jak Tomo nam choruje, ja musiał po prostu zostać w zeszłym tygodniu w domu. E, I na szczęście to się pokryło tak, że kiedy ja musiałam iść do pracy, to Take miał wolne, e, więc udało nam się to zamienić, nie musiałam odwoływać e, pracy w ostatnim momencie, chociaż jak rozmawiałam e, z tym właścicielem, to powiedział, że nawet jak zadzwonię e, wieczorem, że na przykład dziecko ma gorączkę, nie mam z kim go zostawić, to bez problemu oni po prostu się jakoś tam zamienią i ta pani, z którą akurat też pracowałam w środę, bo ona też ma dzieci, wszyscy mają e, dzieci w tym sklepie, e, to powiedzieli, że zrozumieją, że to nie ma jakby żadnego problemu, e, żeby zamienić, więc, ewentu- więc wydaje mi się, że to jest bardzo spoko, <laughs> jeśli chodzi o japońskie standardy, bo słyszałam też, że e, ludzie czasami robią po prostu problemy, e, jeśli chodzi o nagłe, wiecie, wzięcie dnia wolnego, bo na przykład dziecko jest chore, bo jest pytanie dlaczego, albo po co, albo e, czy nie ma kogoś innego do pomocy. No ja niestety nie mogę liczyć na teściów, bo teściowie też pracują i mają trochę nie po drodze, e, więc musimy po prostu sobie sami tutaj radzić. Więc tyle dobrze, że właśnie e, trafiłam na miejsce, które jakby rozumie sytuację, e, po prostu mam. Jeśli chodzi o samą pracę, to idzie mi coraz lepiej. E, już musiałam podać e, propozycję na wrzesień, chociaż e, na wrzesień, na październik, chociaż ten miesiąc wrzesień miał być taki na próbę, oni już kazali mi podawać daty na, e, na, paź-, e, na październik oraz pytali się, kiedy właśnie moi rodzice, rodzice przyjadą w listopadzie do Japonii e, oraz e, w jakich dniach mniej więcej będę musiała wziąć wolne, więc chyba im bardzo zależy na tym, żebym pracowała. Ja akurat bardzo się cieszę z tego, bo zawsze wiecie, e, jakaś kasa tam wpadnie i wychodzi na to, że coś tam jednak daje od siebie e, i im się podoba moja praca. E, więc ja teraz Was zabiorę do Fujiedy i wtedy pewnie spotkamy się dopiero w kolejnym vlogu, więc ten vlog <laughs> będzie taki dość krótki. No ale mówię, niestety e, mamy choróbsko w domu i też czuję coś, że tutaj mnie w gardle znowu drapie. Ale tak to jest, jak dzieci wracają do przedszkola, pochodzą dwa tygodnie i jest znowu to samo.
Dzień dobry. We are in Fujinomiya Sengen Taisha Shrine now. Eating kakigori, like a shred ice with sweet syrup. Usually we pass here by uh, by car on the way back from camping. But on the way back, usually we are so dirty. <laughs> So this time we have decided to come here just as a single destination from the home. And we hit luckily small uh, Matsuri festival, more like mini market of the local handmade stuff kind of thing.
A tutaj gdzieś za chmurami jest góra Fuji, ale niestety nie pokazała się dzisiaj. Jest zbyt wysoka wilgotność.
止まった。 <laughs>
Więc tak jak Take mówił, jesteśmy w Fujinomiya Sengen Taisha Jinja. E, I ta tutaj świątynia, która jest właśnie za mną, e, powstała w ramach podziękowania przez to, że jeden z księży, z księciów, nie wiem jak to odmienić, e, był tutaj właśnie w Shizuoce i podbijał ziemię dla cesarza, który był w Kyoto. I niestety któregoś razu e, Yamato Tak- e, Takeru został zaatakowany przez bandytów znienacka. Mało brakowało, aby nie wyszedł z tego cało, e, więc e, Takeru stwierdził, że pomodli się do japońskich bogów i w tym czasie, w tym czasie wstąpił Bóg ognia, który właśnie e, pomógł Takeru i w ramach podziękowania postawił mu oto tutaj taką świątynię.
Maybe it's easier to speak here. <laughs> What's this? <laughs> Sweetie.
Sweetie łobuz.
Co masz?
Mamy omikuji, zaraz zobaczymy, co się wylosowało. No dobrze. Co? To się rozerwało, to nic. Okej? No to sklej... sklejone jest. No, I cannot read that this one now.
Also behind.
Because Tomo is watching.
I <coughs> got a best one, honey.
So that means you shouldn't have a problem and stop complaining.
<laughs> I didn't complain anything.
Because you have a me and Tomo.
Yes.
Yeah? You have enough best luck.
<laughs> Yeah, it looks like everything is okay.
<laughs> Tutaj, tu, ten. Tutaj. Poczekaj, poczekaj, nie ciągnij teraz tego. Tu pociągnij za to. Okej, już, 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 już. Wystarczy. I zrobione.
What this kind of person?
You should record yourself because you took me here. <laughs> My cafe was closed.
<laughs>
<laughs> And that was your proposition. That's a really nice place.
Yeah.
But now it doesn't look like it will.
ミルクかき氷来るよ。 <laughs> Easy baby だ。 <laughs>
Tomo jest zmęczony. Nie?
あれ、かき氷ミルク。
Ale kakigori ok.
<laughs> I think mine is coming.
Chusteczkę.
Oh,
Dobra? <laughs> Your face is suspicious.
so good, so good. I like chestnut.
Really?
Ah, that's good. Thank you. Thank you for the day.
Oh, super sweet. Oh.
That's why it's good with the coffee. No?
A. Ja mam serniczek z Marcią.
Nice coffee.
Hmm?